Ja jestem ojcem 19-letniej córki i mam mocne obawy o moje dziecko i dlatego tu jestem, no.
A jak pan ocenia działalność rządu, jeśli chodzi o imigrację? Bo mówi się, że wprowadzane są jakieś kontrole na granicy niemieckiej, na litewskiej. Jak pan się na to zapatruje? Ponieważ tutaj słyszałem głównie negatywne opinie o tym.
To ja nie odbiegam od tych opinii, no. Pozorowane działania. Tak naprawdę myślę o tym i obserwuję. Ja jestem ojcem 19-letniej córki i mam mocne obawy o moje dziecko i dlatego tu jestem, no. Urodziłem się Polakiem, mieszkam w Polsce, w Polsce podatki płacę i nie mam zamiaru płacić na nielegalnych imigrantów, którzy tylko tutaj na socjal przyjeżdżają. Są porównania, że Polacy kiedyś też wyjeżdżali, tylko Polacy wyjeżdżali za pracą, a oni tu przyjeżdżają za przeproszeniem za darmożkę, tak? Niemcy zaprosili, to niech Niemcy porządek robią, tak? A nie podrzucają nam, przez sito poprzesiewali i podrzucają nam ludzi, których tak naprawdę my tu nie chcemy, no. Przynajmniej ja nie chcę.